Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Ostrów Mazowiecka za nami debiuty w kulturystyce i fitness. Jest z nami trener i były zawodnik Krzysztof Stolarczyk. Witam Cię.
Witam serdecznie.
E, jako trener spisałeś się znakomicie. E, dużo osób, e, dużo osób startowało spod Twojej ręki. Jak oceniasz występ swoich zawodników?
Jak co roku, bardzo dobrze. W tamtym roku miałem dwóch zawodników, z czego jeden, Patryk Szostak, wiadomo, bardzo wysoko, bardzo wysoko podniósł jakby poprzeczkę. Najpierw na debiutach był trzeci, później na Śląsku był pierwszy, w Open następnie pierwszy i zdobył mistrza Polski w kulturystyce ciężkiej kategorii. Natomiast dzisiaj, no bardzo fajnie, bardzo fajnie, szykowałem docelowo sześciu zawodników, chociaż jeszcze kilku udzielałem kilku porad tak w ostatnim tygodniu treningowym, ale docelowo sześciu tak e, chciałem, żeby wystartowali właśnie z Paco Lublin. E, przygotowania w zasadzie sześć miesięcy treningowych, e, natomiast Mariusz Przybyła, przed chwilą rozmawialiśmy z nim, e, to było mniej więcej około trzech miesięcy niecałych e, przed zawodami. Wtedy się do mnie zgłosił, dosyć późno się do mnie zgłosił, jednak bardzo dużą pracę sam wykonał. A ja byłem potrzebny mu na te ostatnie trzy miesiące przed zawodami, żeby właśnie ten szlif taki dokończyć, żeby nie popełnił błędu. Jak widać, udało się również Mariuszowi zdobyć złoto. Także będziemy walczyć dalej. Natomiast Diana Dudziak, fitness sylwetkowe, mega forma, mega forma, mega forma, dzisiaj złoto.
Diana świetnie się zaprezentowała.
Za tydzień zobaczymy, czy jedziemy na Żelistrzewo. Na pewno z resztą zawodników pojadę na Żelistrzewo. Śląsk na pewno zaliczymy i Mistrzostwa Polski z pewnością z niektórymi zawodniki, na pewno z niektórymi zawodnikami uda się tam coś powalczyć, tak?
Jesteś pełen optymizmu i to jest najważniejsze. Sześciu zawodników to tak sporo. Jak pogodziłeś to z e, obowiązkami, e, no nie tylko w pracy, no bo musiałeś poświęcić im w jakiś sposób swój czas.
E, Może to, czym się zajmuję, jest moją w zasadzie pracą, prowadzę kursy instruktorskie, a to jest w zasadzie moja praca. Nawet nie czuję, że prowadzę tych zawodników, bo jak robisz coś z pasją, to nie odczuwasz tego, że tracisz na to czas, prawda? Także, także nie wiem, jak to godziłem, po prostu robiłem to, co czuję. Nie uważam, że był to stracony czas, wręcz przeciwnie.
Na pewno nie był to stracony, no mamy medal do osiemdziesięciu pięciu kilogramów. E, twój zawodnik świetnie się zaprezentował, no i oby tak dalej, nie tylko dla niego, mm, ale też dla twojej zawodniczki w fitness sylwetkowym. No powiem szczerze, że nie obstawiałam ani, ani drugiego, ani trzeciego miejsca, no jedynie pierwsze, bo naprawdę świetnie wyglądało. Poza tym na Facebooku zamieszczaliście swoje filmiki z treningów i tak naprawdę ta cała droga jej była pokazana.
No nie tylko jej, właśnie tak jak powiedziałaś, wielu zawodników szykowałem. Relacje można znaleźć u mnie na stronie, na Facebooku.
I kilku z nich powalczy na pewno na Żelistrzewie. Dzisiaj Damianowi no, nie udało się uzyskać tak super formy. Za tydzień na pewno będzie ta forma rewelacyjna, ale, ale jeszcze mamy Olę Domaszewicz, która coraz lepiej wygląda i myślę, że powalczy również całkiem dobrze.
No to super, ja się bardzo cieszę, ty pewnie tym bardziej ze swoich zawodników.
Zdecydowanie.
Oby tak dalej i życzę powodzenia i oby zgłaszali się do Ciebie następni zawodnicy, bo jak widać warto.
Mam nadzieję, że warto. Nie już mi to oceniać, ale sędziowie są tego. Dziękuję bardzo.
Dzięki za rozmowę.